Paparazzi pół minuty.
Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie na wernisażu naszego gościa, którym dzisiaj jest pan Michał Ogiński.
Dałoby się to przykręcić.
Można przykręcić, poprosimy. Dwa słowa. Pan Michał Ogiński to jest rocznik 84, urodzony w Bytomiu. Liceum plastyczne skończył w Katowicach. Skończył także licencjat na Uniwersytecie Śląskim, Wydział Artystyczny w Cieszynie, tak? I dalej tam kontynuuje naukę z zakresu sztuk artystycznych. Gościmy go po raz drugi, ponieważ w maju, znaczy jego pracę, bo gościmy go po raz pierwszy, ale jego pracę mogliśmy oglądać w maju podczas Nocy Kulturalnej, pierwszej Nocy Kulturalnej, która odbyła się w naszym ośrodku i były to prace satyryczne, rysunki satyryczne. Pan Michał rysuje od 12 roku życia już, znaczy wcześniej, a od 12 roku życia
Całe życie praktycznie, ale od 12 to dopiero jak publikuję. No.
publikuje je już. Jak miał 12 lat, zaczął w jakichś drobnych czasopismach humorystycznych publikować swoje rysunki.
Tak.
Zresztą do tej pory ja przejrzałam, robi animacje na stronie, znaczy na YouTubie, tak?
Tak.
Na swojej stronie tam można obejrzeć. Ostatnio bardzo rozbawił mnie powrót Hanki Mostowiak. Muszę przyznać, że mnie rozbawił, naprawdę.
Dziękuję. <laughs> Trochę makabryczny.
Specyficzne poczucie humoru, ale ważne jest to, że ktoś ma pasję, że ktoś chce cokolwiek robić, nie poddaje się w tym, co robi, no i się rozwija i doskonali. A ja się bardzo cieszę, że Cię gościmy dzisiaj, Michale.
Ja również cieszę się za zaproszenie, to raz, już po raz drugi. Przepraszam, że ostatnim razem nie mogłem dojechać, ale jestem teraz tutaj i bardzo się cieszę, że doszła ta wystawa do skutku. No, prezentuję różne obrazy jakby z różnych moich zainteresowań. Jakby pierwszy typ to są obrazy takie z uczelni, które tam malujemy jakichś modelów albo jakieś martwe natury. To jest taki nurt akademicki, powiedzmy. Drugi mój temat zainteresowań to jest jakby plenery. Często biorę udział w plenerach, na przykład te prace są z plenerów, na które jeżdżę w czasie wakacyjnym. I trzeci nurt, tutaj pani Agata bardzo jakby zabiegała, żeby więcej właśnie powiedzieć na ten temat, to są te właśnie skandaliczne piwa, które namalowałem już pół roku temu i które jakby były bohaterami pewnego skandalu, ponieważ one są częścią instalacji. Ja na dyplom malarski maluję jakby cały sklep. Taki mam pomysł, taką ideę, żeby namalować półki sklepowe i już zacząłem to od jakby kwietnia tamtego roku malować, ale i zrobiłem z tego taką instalację na zaliczenie z jednego przedmiotu, która ta instalacja znalazła się na rynku w Cieszynie podczas Dni Otwartych Uniwersytetu Śląskiego. No i może Państwo znają tą historię, może nie.
Ale ja wkrótce przypomnę, że wyszła z tego niezła afera, dlatego że Straż Miejska mnie jakby posądziła o złamanie przepisów dotyczących wychowania w trzeźwości i przeciwdziałaniu alkoholizmowi. I potem miałem jeszcze przeprawy z policją, z prokuratorem nawet, więc jakby to świadczy o takim niezrozumieniu trochę tych moich intencji. Ale jestem bardzo zadowolony z tego szumu, dlatego że pojawiłem się w mediach różnych, TVN-ie, prawda, TVS Silesia, w gazetach różnych. No i to było takie... Na początku bardzo byłem taki, no, przestraszony tą sytuacją, ale wszystko się skończyło dobrze. Prokurator mi tą sprawę jakby wycofał i te zarzuty zostały wycofane i po prostu zostałem oczyszczony i... Ale sława została do tej pory.
Zyskałeś nie? Właśnie, sławny w jakiś sposób.
Więc tak. No i teraz też wpadłem na taki pomysł malowania takiego cyklu pod tytułem takie milion złotych i milion generalnie. I zacząłem od miliona złotych. Teraz będę kontynuował to i malował milion euro, milion funtów, milion franków i tak dalej. Mam nadzieję, że Bank Polski mnie nie posądzi.
Pochwal się, za ile sprzedałeś pracę dzięki aferze też.
Też sprzedałem pracę jedną za już prawdziwe pieniądze, więc jestem tym bardziej zadowolony i tak to wygląda. No i bardzo, bardzo się cieszę, że ta wystawa doszła do skutku. Zawsze lubię jakby pokazywać swoje prace, bo mam wielu kolegów na roku i koleżanek, którzy jakby malują do szuflady i nie wystawiają tych obrazów, albo one potem gdzieś giną w akcji, zostają zamalowane, a ja jakby dążę cały czas do tego, żeby je wystawiać, nie tylko na takich wystawach, ale głównie też w internecie. Mam swojego bloga humorogiński.blogspot.com, zapraszam Państwa, i jeszcze kanał na YouTubie, ja się tam nazywam D. Ogiński, przez T H E, H Ogiński. Tam prezentuję takie krótkie animacje właśnie i rysunki satyryczne, bo właśnie też się zajmuję rysunkami satyrycznymi. No i mam duże marzenia. Chciałbym właśnie założyć studio filmów rysunkowych i też być znanym malarzem. I myślę, że mi się to kiedyś uda. I zawsze będę wspominał Koziegłowy, że moja kariera jakby już na drugim się, to jakby tutaj już kolejny etap, tak.
A, dziękujemy bardzo. A my odwrotnie mówimy, ten Ogiński kiedyś u nas był. No i kto nie przyszedł, niech żałuje na ten wernisaż.
No. Dziękuję Państwu za przybycie, wszystkim mojej rodzinie, zwłaszcza, która mnie wspiera, mojej narzeczonej Madzi i wszystkim, którzy chcieli przyjechać, ale nie mogli, bo stwierdzili, że jednak za daleko, albo nie wiedzieli, gdzie są Koziegłowy, ale Sporo zreklamowałem Państwa miejscowość na uczelni, nawet mnie niektórzy posądzali, że to jest jakiś kawał, że takiej miejscowości w ogóle nie ma i tak dalej.
Na Google trzeba wbić.
Ale potem sobie sprawdzili w Google i jednak jest, więc to jest jakby też promocja kulturalna miasta.
Znaleźli. Dobrze. Oczywiście, jak najbardziej. Tak, a ja jeszcze przeczytam, bo zapomniałam, a to jest bardzo ważne dla naszego artysty, w jakich brał udział w wystawach i jakie tutaj nagrody. Więc tak, między innymi w Warszawie, Szczawnie Zdroju, Piekarach Śląskich, Katowicach, Tarnowskich Górach, Boguszowie, Gorcach, oczywiście Koziegłowach. Uczestniczył w wielu plenerach krajowych oraz międzynarodowych. Wyróżniony został między innymi nagrodą w turnieju satyry imienia Ignacego Krasickiego na Złotą Szpilę w Przemyślu. Uzyskał wyróżnienie w konkursie satyrycznym Roponioska, dobrze mówię, w Gorlicach.
Tak.
Stypendium rektora Uniwersytetu Śląskiego otrzymał oraz wyróżnienie w konkursie na komiks ekonomiczny organizowany przez Fundację profesora Leszka Balcerowicza w Warszawie w 2008. Wyróżnienie w konkursie na komiks z okazji 600-lecia Bitwy pod Grunwaldem w 2010. Nagroda w konkursie Fundacji FOR profesora Leszka Balcerowicza na komiks i animację o tematyce ekonomicznej. Czyli jeszcze druga była, tak?
Tak, ale tym razem na animację dostałem, tak.
Animację.
2000 w tym roku, tak.
Także cieszymy się bardzo.
Ja również. Jeszcze co chciałem. Chciałem jeszcze raz podziękować. Jeżeli Państwo by mieli jakieś pytania do mnie, to ja służę. Zawsze chętnie odpowiadam. I aha, jeszcze teraz mogę oficjalnie przekazać jeden ten obraz, tak, bo chciałem przekazać tutaj temu pięknemu Centrum Kultury ten właśnie obraz.
No a, ja się oczywiście.
Pani Agata bardzo sobie jakby bardzo chciała go, ale został powieszony.
Dziękuję się.
Myślałem, żeby go tak odręcznie podarować, ale jak już wisi, to niech wisi. Pani sobie już potem go.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo w imieniu wszystkich. Będzie pamiątka dla nas bardzo fajna.
No, więc jeżeli Państwo mają pytania jakieś, to zapraszam. Jeżeli nie, to zapraszam do oglądania. Zapraszam do częstowania się winkiem i herbatką i ciasteczkiem i dziękuję.
Kawką, ciastem.
I po prostu lubmy sztukę.
O!
O, dziękuję jeszcze panu akustykowi za to, za muzykę i wszystkim z Kozieł.
Przede wszystkim wychodźmy sztuce naprzeciw, dlatego że dzisiaj się zreflektowało bardzo dużo osób, że przyjdzie. Zresztą tak jak zawsze, niech żałują ci, których nie ma.
Ale wystawa będzie jeszcze przez jakiś czas, więc można tutaj zobaczyć przez...
Wystawa będzie. Co gorsza, przyjdą też wycieczki szkolne, nie wiem czy gorsza, czy lepsza, ale w każdym bądź razie też to zobaczą.
Ale to jest bezalkoholowe.
Bez alkoholu chyba.
To jest tak.
<laughs>
Bo się nie zgodzi.
Ale możesz mieć lepszy temat choinki.
Właśnie, ja teraz jestem zainspirowany.
Święta, koziegłowy,
To jest centrum choinek.
Ja
centrum choinek w Polsce.
wczoraj powiem Państwu, tutaj wczoraj przyjechałem i zabłądziliśmy z ojcem, bo jechałem z ojcem i tam dojechaliśmy do takiego sklepu z kapeluszami.
A tak, kapelusz.
Ja tam wszedłem, bo zapytać o drogę, ja o nie miałem, te kapelusze, tak pełno tego było, to jest idealny temat na obraz, więc może następnym razem jakby to się też może, jakby Państwo kiedykolwiek zobaczyli obraz z kapeluszami, to wiedzcie, że to będzie mój, no.
Super, fajnie. Inspiracja jak najbardziej. To co, zapraszamy, czujcie się jak u siebie w domu, proszę, oglądajcie.
I jeszcze tutaj są takie ulotki, można zabrać, jeżeli Państwo mają na pamiątkę.
Na pamiątkę jak najbardziej. Oczywiście. Ja myślę, że będziemy, jeśli Michał tutaj, tak powiem, zechce jeszcze kiedyś nas odwiedzić z świeżymi pracami albo z pracami artystycznymi, to ja serdecznie zapraszam.
No. Oczywiście.
Znaczy z tymi komiksami. Tak samo, bo tam będziemy znów robić noc kulturalną, także myślę, że jakiś inny temat i...
Dobrze. Oczywiście. To może jakieś moje animacje <laughs> pokażę.
O! Na duży ekran.
Na duży ekran.
Może rodzinną wystawę.
Ale tata już ma dość wystaw.
Oj, ale masz jeszcze siostrę i brata, którzy malują.
No to bardzo proszę, bardzo proszę, bardzo fajnie.
No.
Możliwości jest dużo, tylko chęci, także...
Nie, ale Państwo tu macie fajną tą salę wystawową, taką naprawdę.
No warunki mamy dopiero od roku takie, bo mieliśmy troszeczkę skromniej. W każdym bądź razie no pojawiły się też dzięki temu możliwości, żeby móc zrobić fajne wystawy czy wernisaże autorskie, bo były co prawda, ale na tamtej sali w całkiem innych warunkach, także nie było tak fajnie kameralnie i elegancko, także dziękuję bardzo.
Mhm. Ja również dziękuję.
Dzięki. Teraz może.